Tą jedną można dwadzieścia siedem spróbować i wtedy wyjdzie na tyle samo chyba.
Nie, bo chyba możesz wybrać.
Wiem, ale dało się chyba wpisywać.
Nie, bo co, ale ja próbowałem wpisać, to mi nie przechodziło. Ale mogę spróbować, bo może było za mało.
Bo była chyba za mała kwota.
Witajcie, dzisiaj nieco inny odcinek. Dzisiaj odcinek poradnikowy na temat metra w Dubaju. Planuję całą serię poradników o tym, jak przygotować się do wyjazdu do Dubaju. Dzisiaj odcinek praktyczny o metrze. Dlaczego? Widzę na wielu grupach dyskusyjnych wiele pytań odnośnie metra w Dubaju. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomoże. Postaram się w nim umieścić kilka ważnych informacji, które warto, które dobrze znać przed podróżą do Dubaju. Po pierwsze, jedną z najważniejszych rzeczy, jaką planujemy jeszcze w Polsce przed wyjazdem, to miejsce, gdzie będziemy nocować. Czy to apartament, czy to hotel. Widzę na grupach dużo dyskusji o tym, gdzie nocować. My, trochę wspierając się sztuczną inteligencją, trochę czytając informacje w internecie, wybraliśmy hotel, który był bardzo blisko metra. Dlaczego to jest niezmiernie ważne? Ponieważ analizowaliśmy, przygotowując się do wyjazdu, kilka lokalizacji, sprawdzałem te lokalizacje na Bookingu i większość z nich wydawała się dość blisko położona metra. Jak się okazało na miejscu, odległości na mapach Google mogą być bardzo mylące. Na samym początku, kiedy dotarliśmy do Dubaju, próbowaliśmy się odnaleźć z mapami Google i coś, co wydawało się bardzo blisko, wydawało się kilka kroków spacerkiem, okazywało się, że szliśmy przez trzydzieści czterdzieści minut. I podobnie jest z miejscami do noclegów. Większość hotelów, na przykład w okolicy plaży J B R Beach, która znajduje się przy marinie, wydają się na mapie bardzo, bardzo blisko linii metra, a tak naprawdę trzeba iść dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Jeżeli jesteście jako dorośli sami, to nie jest problem, natomiast jeżeli jesteście z dziećmi, to pojawia się dość duży problem. A więc punkt pierwszy, sprawdź, czy twój hotel jest faktycznie blisko linii metra. Jak to sprawdzić? Najlepiej uruchomić mapy Google i wyznaczyć sobie trasę od tego hotelu do najbliższej stacji metra. Niech Google poda Wam, ile idzie się na nogach. Zobaczycie też przy okazji, czy droga nie prowadzi przez jakąś jedną z głównych ulic. Pamiętajcie, ulice tam, szczególnie ta główna ulica w Dubaju, to siedmiopasmowa autostrada. Siedem pasów w jedną stronę, siedem pasów w drugą. Przejścia są tylko nad ulicami i są one dość rzadko, więc może się czasami wydawać coś blisko, a jest bardzo daleko.
Numer dwa. Na metro możecie kupić karty złote lub srebrne. Ta karta obowiązuje na metro i na tramwaj, czyli pomarańczową linię, o której powiem później. Karty srebrne są dwa razy tańsze od kart złotych. Płacimy za każdy przejazd i tu jest ważne, odbijamy karty na wejściu do metra i na wyjściu ze stacji. O tramwajach powiem nieco później. Większość poradników, jakie czytaliśmy wcześniej, zachęcały do tego, aby kupić srebrną kartę na metro i doładować ją na cały tydzień, aby móc jeździć bez limitów. O tym powiem też później. Myśmy mieli problem z kupieniem kart srebrnych, więc najpierw kupiłem złote, a później w czasie pobytu dokupiłem srebrne. I ta złota karta przydała nam się i to bardzo, ponieważ pewnego wieczoru, kiedy wracaliśmy bodajże koło osiemnastej lub dziewiętnastej godziny, w metrze był tak duży tłok, że nie dało się wejść do srebrnych wagonów i wykorzystaliśmy tą złotą kartę na ten przejazd. Co ciekawe, też do pierwszego nie weszliśmy, do pierwszego pociągu metra, ale do drugiego już udało nam się wejść. Także miejcie to pod uwagę. Nie wiem, kiedy będziecie lecieć, ten największy tłok turystyczny jest podobno w grudniu, ale w innych miesiącach też tak może być. Numer trzy. Czy kupować kartę na cały tydzień? Tu zachęcam do tego, abyście zaplanowali podróż już wcześniej i zastanowili się, gdzie, jak dojedziecie. My początkowo mieliśmy kupić taką kartę na cały tydzień, aby jeździć bez limitów, ale w praktyce okazało się, że w niektóre miejsca ciężko jest dotrzeć metrem z dziećmi i dlatego też wybraliśmy jako komunikację Ubera. Na przykład, kiedy chcieliśmy jechać do The View, to jest taki punkt widokowy na Palmie, dotarcie tam metrem wydawało się nam zbyt skomplikowane. Dzisiaj pewnie dotarlibyśmy bez problemu, ale wtedy wydawało się trudne. Trzeba było jechać jedną stacją metra, przesiąść się na tramwaj, a później przesiąść się znowu na monoraila, więc wybraliśmy Ubera. Co ważne, Uber czasami, jeżeli jedziecie w cztery osoby, może wyjść cenowo bardzo podobnie do takiej podróży metrem. cztery. W Dubaju jest kilka stref, tutaj zobaczycie je na mapie. Każda z tych stref to osobna opłata za metro. My tym się nie przejmowaliśmy, po prostu wsiadaliśmy do metra, odbijaliśmy karty. Po dojechaniu na miejsce i wyjściu znowu odbijaliśmy, co jakiś czas kontrolowaliśmy, ile pieniędzy jest na karcie.
pięć. Tramwaj. Tramwaj to rzecz, która przysporzyła nam najwięcej problemów w pierwszej fazie, w pierwsze dwa dni, kiedy chcieliśmy skorzystać z tramwaju. Tramwaj przysporzył nam najwięcej problemów. Chcieliśmy dojechać tramwajem do Jumeirah Beach, ponieważ dzień wcześniej wybraliśmy się na nogach z galerii na Marinie i dzieciaki były wycieńczone, chociaż no, dla dorosłych to nie jest daleko, ale dobre dwadzieścia pięć minut szliśmy na nogach. W kolejnym dniu postanowiliśmy dojechać tam tramwajem, natomiast nie mogliśmy zrozumieć za nic, jak działają stacje. Stacje metra są zawsze w dwie strony, czyli z jednej strony metro jedzie na przykład w kierunku Burj Khalifa, a w drugą stronę w przeciwnym. Natomiast w tramwaju, tutaj na stacji trzy i cztery, jeden i dwa też, jest droga jednokierunkowa. I kiedy pierwszy raz przyjechaliśmy na tą stację numer trzy, chcieliśmy i liczyliśmy, że tramwaj będzie jechał na stację numer dwa. Okazało się, że tak nie jest, ale człowiek, który tam tłumaczył nam to, tak tłumaczył, że nic z tego nie rozumieliśmy. Dopiero później na zasadzie prób i błędów ogarnęliśmy, jak wygląda sytuacja z tramwajem i tak naprawdę, aby dojechać na plażę, na stację jeden i dwa przy Jumeirah Beach, należy wsiąść, przesiąść się z czerwonej linii metra na stacji Sobha. Tam przesiadamy się z metra na tramwaj, to jest przystanek numer pięć i z przystanku numer pięć tramwaj jedzie na przystanek numer jeden, później jedzie na przystanek numer dwa, później jedzie na przystanek numer trzy, na przystanek cztery i znowu jest na przystanku numer pięć. Więc na początku było to dla nas niezrozumiałe i trochę namęczyliśmy się, aby to zrozumieć, ale po jakimś czasie udało się zrozumieć, więc tutaj dzielę się tą wiedzą, bo może się to Wam bardzo przydać, jeżeli chcecie dojechać tramwajem na plażę Jumeirah Beach. W kolejnym dniu, jak przyszliśmy na stację tramwajową, to już obsługa kazała nam kasować te karty N O L, które mamy, ale skasowaliśmy tylko przy wejściu. I później jak zaczęliśmy się zastanawiać, jak to jest zorganizowane i zaczęliśmy o tym czytać, to okazuje się, że przez to, że nie skasowaliśmy na wyjściu, a to co jest ważne, tu, tu nie ma bramek, tylko są takie stojące budki, więc je dlatego pominęliśmy. Jak się okazało, nie skasowaliśmy tego na wyjściu i wtedy naliczyło nam pełną opłatę za przejazd, tak byśmy przez kilka stref przejeżdżali. I dziwiliśmy się właśnie, dlaczego na tych kartach mamy takie zamieszanie. Na jednej jest więcej pieniędzy, na drugiej mniej. No, więc jeżeli ktoś chce podróżować tramwajem, to ważne, aby po wejściu do tramwaju Przyłożyć tą kartę Nol, najlepiej srebrną, bo tutaj nie ma wielkich różnic. I przy wyjściu też pamiętać, bo wtedy nalicza właściwą kwotę, a nie nalicza maksimum. I ostatnia informacja odnośnie metra, może metro kontra Uber. Są różne poradniki, którymi taksówkami jeździć, czy Careemem. My nie korzystaliśmy z Careema, bo były takie informacje, że Careem często pobiera taką jakby kaucję w wysokości dwustu dirhamów i ona jest oddawana po kilku dniach. Jeździliśmy Uberem i nasza czteroosobowa rodzina, często koszt Ubera był zbliżony do kosztu przejazdu metrem, więc zachęcam do tego, sprawdzajcie sobie. Przed zamówieniem Ubera widzicie, jaka jest cena w danym momencie. Ona oczywiście zależy od tego, jak wiele ludzi, jak wiele osób chce jechać w danym momencie. Im więcej osób chce jechać Uberem w danym momencie, tym Uber podnosi mocniej cenę, ale czasami można naprawdę znaleźć dobrą cenę. Nam dużo w planowaniu pomógł ChatGPT, sztuczna inteligencja, ale o tym powiem więcej w kolejnym odcinku poradnikowym. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam, piszcie w komentarzu, postaram się odpowiedzieć.